Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj test i recenzja gamingowego monitora ze stajni A O C Agon A G dwieście siedemdziesiąt trzy Q X P. sto sześćdziesiąt pięć albo sto siedemdziesiąt herców, jak kto woli. Dlaczego tak, to zobaczycie później. E, na matrycy nano I P S. Zapraszam na test, recenzję i prezentację tego wyświetlacza. No a najważniejsze, ten monitor ma R G B. No. Tak, tak, mamy tutaj nano I P S-ową matrycę w monitorze z czasem reakcji jedna milisekunda, o przekątnej dwadzieścia siedem cali, o odświeżaniu sto siedemdziesiąt herców. Dlaczego tak, a nie inaczej? Bo jak przeczytacie specyfikację, to możecie się natknąć na to, że ten monitor ma sto sześćdziesiąt pięć herców. A tak naprawdę, jak zobaczycie za chwileczkę w panelu sterowania przy ustawieniach graficznych, mamy pełne sto siedemdziesiąt herców do dyspozycji. Wypas, nie? Owszem, ale to monitor o rozdzielczości dwa K, a nie cztery K, chociaż z drugiej strony nadal uważam, że rozdzielczość dwa K jest najbardziej optymalną do obecnych na rynku kart graficznych, nawet tych najmocniejszych, żeby pograć na full ustawieniach, detalach, wszystkich suwakach przesuniętych maksymalnie na prawą stronę. Tak więc nie ma się co przejmować, LOL będzie śmigać, a Cyberbug i tak będzie klatkować. Dobra, ale teraz poważnie. Ma podświetlenie R G B. Nie, na szczęście nie nigdzie tutaj w ramce koło matrycy. Ma podświetlenie R G B z tyłu. Za chwileczkę będzie wielka prezentacja tego podświetlenia R G B, więc każdy będzie mógł się przyglądnąć. Możliwe, że producent chciał zrobić coś na, w stylu Philips Ambient Light, czyli żeby nam monitor podświetlał ścianę, przy której stoi, o ile stoi przy ścianie, i żeby ten blask światła z podświetlenia tylnego rozpraszał się naokoło monitora i żeby nasze oczy nie męczyły się tak bardzo, na przykład jak gramy bądź też pracujemy w nocy. Albo po prostu chcieli zrobić bajer. Mi się wydaje, że to drugie, bo to światło R G B jest zbyt słabe, żeby oświetlić nam ścianę, przy której stoi ten monitor, więc to taki bajer, chociaż z drugiej strony po co on jest w ogóle, jak monitor stoi przy ścianie, my tego nie widzimy i generalnie tylko trochę będzie widać na biurku. No ale dobra, monitor ma R G B, tak go zrobili, tak go wykonali. Taka moda jest, że wszystko ma R G B. Niedługo kable do zasilania też będą miały R G B. Przygotujcie się na to. Wspomnijcie moje słowa. Dobrze, o R G B już było parę słów, czyli najważniejszym w aktualnych czasach futurze w sprzęcie dostępnym na rynku. E, więc teraz skupmy się na mniej ważnych rzeczach, takich jak parametry matrycy, test matrycy i tak dalej. To, że ma dwadzieścia siedem cali, to już wiecie. To, że ma nano I P S, to już wiecie, ale tutaj zatrzymamy się troszeczkę dłużej. Dla tych, co to nie wiedzą, co to jest nano I P S, to wytłumaczę w ogromnym takim skrócie.
żeby dotarło. Na matrycę I P S nakładane są nanocząsteczki, których zadaniem jest pochłanianie nadmiernych fal światła, co ma zapewnić większą gamę kolorów. Tak w skrócie jest to nano I P S. W komplecie, moi drodzy, dostaniemy osłonę przeciwsłoneczną, żeby nam światełko nie wpadało na naszą matrycę i nie zakłócało gry w Lola, w C S A i tak dalej, i tak dalej. Żarty żartami, ale ją faktycznie dostajemy. E, no, czy spełnia swoją funkcję? Ja miałem marną możliwość sprawdzenia tego, ponieważ u mnie w studiu mało światła słonecznego dochodzi, szczególnie teraz, jak nagrywam i testuję to w nocy. E, więc to na górze jest taka klapka, jak właz do T trzydzieści cztery. Możemy sobie otworzyć, wpuścić trochę światła na matrycę, jakby stwierdziła, że jest jej smutno i potrzebuje się troszeczkę doświetlić. Także nie ma problemu. E, klapka jest plastikowa, od środka jest wyścielana za to bardzo miłym czarnym zamszem, więc można sobie pomacać, ale ma jeden mankament. Jak widzicie, nie widzicie z tej strony? To wam pokażę. Oj, pod nam spadnie. Buja się strasznie. Może nie jak monitor stoi nieruchomo, ale generalnie po jakimś czasie dolne części zaczynają się odsuwać powoli od monitora i nam tak wesoło sobie będą dyndały. Więc według mnie zbędny absolutnie bajer w tym monitorze. Naprawdę, nie wiem, po co to zrobili. Pewnie chcieli zaadresować ten monitor do e-sportowców, bo to modne, że sportowcy używają osłon na monitorze, że niby plus pięć F P S ów i dwadzieścia do skilla, ale w tym monitorze nie, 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 to, to, to nie, to nie, to nie, nie bangla. A dlaczego według mnie nie do e-sportowców? No bo e-sportowcy nie grają na matrycach I P S. No, oczywiście potrzebują dużej ilości herców, ale wtedy kupują wyświetlacze dwieście czterysta hercowe na przykład. I wcale nie na matrycy I P S, a na T N C albo na V A w najgorszym wypadku. E, no na pewno nie, tak jak powiedziałem Wam, nano I P S. Nano I P S to jest do innego rodzaju rozgrywki. Każdego oprócz e-sportu. Znaczy w e-sport też rzeczywiście pogramy, to nie o to chodzi, tylko to nie będzie pro e-sport. Dobrze, wróćmy do tych mniej ważnych parametrów, czyli do parametrów samego monitora, bo najważniejsze, to już powiedziałem, R G B i nieodzowna osłona przeciwsłoneczna omówiliśmy. dwa K, płaska matryca, jedna milisekunda czasu reakcji, sto siedemdziesiąt herców odświeżania, kontrast tysiąc do jednego, a dynamiczny osiemdziesiąt milionów do jednego. Jasność trzysta pięćdziesiąt kandeli, kąty widzenia sto siedemdziesiąt osiem stopni, poziom pion, plamka zero dwieście trzydzieści trzy i FreeSync Premium z L F C. Pokrycie S R G B sto trzydzieści trzy procent, Adobe R G B dziewięćdziesiąt osiem procent. Monitor, tego się producent, tym się producent nie chwali w specyfikacji, ale można w nim włączyć w Windowsie H D R czterysta, ale o tym będzie troszeczkę później, więc tylko Wam sygnalizuję, że taka opcja na chwilę obecną jest. A jak to działa w praktyce, to zobaczcie za chwilę. Mamy dwa porty H D M I dwa zero, dwa porty DisplayPort jeden kropka cztery. Stop.
H D M I dwa zero. Monitor ukazał się niedawno na rynku i ma H D M I dwa zero. Jak wszystkie najnowsze karty graficzne mają H D M I dwa jeden. Więc na ch-, czemu tutaj jest H D M I dwa zero? Dlaczego? A O C? Dlaczego? A nie dwa jeden. Ma wyjście na słuchawki, wejście kabla zasilającego, bo ma wbudowany zasilacz, waży siedem i pół kilograma. Osadzony jest na masywnym trójnogu niesymetrycznym, dwa ramiona z przodu dłuższe, jedno z tyłu krótsze i potężny, twa-, ciężki, twardy chciałem powiedzieć. No w sumie tak, bo stalowy wspornik, na którym go powiesimy. Możemy go zdjąć z tego wspornika, powiesić go na ścianie za pomocą V E S A siedemdziesiąt pięć i wtedy też będzie banglał. Regulacja, moi drodzy, do góry i na dół o jakieś sto trzydzieści milimetrów. W lewo, wasze lewo, moje lewo, prawo, prawo, e, o trzydzieści stopni w lewo i w prawo. No jeszcze mamy pochył od minus trzech i pół do plus dwudziestu jeden i pół mniej więcej, pi razy oko. No. Znaczy tak było w specyfikacji, ale producent podaje tam, że nawet o parę procent to się może różnić. Nie wiem od czego, jak zmontują ten uchwyt? Jak go złożą, skręcą? I don't know. Fajna funkcja. Kupujemy gamingowy monitor, proszę bardzo. Dajemy go w piwocie i możemy z potężnego gamingowego monitora korzystać jako wyświetlacza do na przykład Discorda albo do arkusza kalkulacyjnego. Myślę, że bardzo przydatne. My tu gadu gadu, a monitor podczas pełnego obciążenia, chciałem powiedzieć, podczas pracy pobiera pięćdziesiąt pięć watów. W trybie standby i w trybie wyłączony, przycisk soft od dołu, więc nie ma fizycznego odłączenia od prądu, pół wata. Sterowanie. Mamy de facto jeden joystick na samym środku, którym włączamy, wyłączamy i wybieramy najważniejsze funkcje. Również wchodzimy do menu, sterujemy po menu. Nie jest to zbytnio intuicyjne, musimy się przyzwyczaić. Menu pokażę za chwilę, bo bardzo prosto zamiast wybrać funkcji jest wyjść z menu. Wykonanie plastik fantastic, ale bardzo dobrej jakości plastik, naprawdę lekko chropowaty z tyłu, zostawiający, przyjmujący świetnie nasze odciski palców. Z prawej i z lewej strony mamy takie wysuwane haczyki, możemy się na nich powiesić, jak nam się R G B znudzi. E, możemy powiesić słuchawki oczywiście i też służą do blokowania tej osłony przeciwsłonecznej. Zakładamy osłonę, wysuwamy haczyk i teoretycznie nie powinna spadać, ale jest tak źle spasowana, że niestety czy go wsuniemy, czy go wysuniemy, to, to ten haczyk i tak mija się z krawędzią osłony, więc jej w ogóle nie trzyma. Jednym kliknięciem, jak ktoś potrzebuje, możemy włączyć, wyłączyć funkcję celownika na przykład. Można też wybrać sobie wejście, z którego będziemy korzystać, albo wybrać na szybko jeden z trybów gry, F P S, R T S, wyścigi i zdefiniować swoje trzy własne tryby pod swoje, mm, gry, w które najczęściej gramy i ich preferencje. Menu ekranowe, wszystko jak Wam mówiłem, sterujemy za pomocą joysticka, który jest wbudowany. Obraz, film, gra, H D R, low blue light, temperatura barwowa, ustawienia gry, tryb gry, to co Wam pokazywałem na szybko, e, FreeSync włączony, wyłączony, Restart monitora. Przy każdej takiej poważniejszej zmianie audio, głośność wyjścia słuchawkowego oczywiście, bo monitor nie posiada wbudowanych swoich głośników. Monitor, chociaż nie doczytałem tego nigdzie w specyfikacji, posiada H D R czterysta. Z racji tego, że ten H D R czterysta to tak jakby go praktycznie nie było, co prawda jakiś tam wpływ na obraz i jakość wyświetlania tego obrazu ma, natomiast nie jest to jakaś duża różnica kolosalna, ale sobie na szybko sprawdźmy, jak to naprawdę w praktyce wygląda. Teraz pokażę Wam film właśnie w H D R-ze czterysta, żebyście mogli zobaczyć, czy będziecie widzieć różnicę, czy jej widzieć nie będziecie. Przyglądajcie się dobrze, H D R czterysta jest teraz włączone. Tak to mniej więcej wygląda. Za chwileczkę sobie przełączymy na S D R, czyli wyłączymy H D R, jakby ktoś nie wiedział. I teraz włą-, wyłączmy sobie to. Moment, musi się re-, monitor nam tutaj zresetować. I odtwórzmy sobie od początku film w S D R-ze. Jak zapewne zauważyliście, no w H D R czterysta jest to troszeczkę, mm, troszeczkę bardziej kontrastowy jest ten obraz. Te chmury są bardziej widoczne na niebie, są bardziej odcięte od tła niebieskiego nieba z zachodzącym słońcem gdzieś tam na horyzoncie, więc tak naprawdę no, ja mam, zawsze mam mieszane uczucia co do H D R czterysta, bo tak naprawdę prawdziwy H D R zaczyna się dopiero, znaczy jest H D R tysiąc, a czterysta są, to są takie półśrodki, ok, w niektórych grach może nam to coś dać faktycznie, ale tak naprawdę to jest bardziej bajer marketingowy niż faktycznie zaimplementowany H D R. I to nie tyczy się tylko tego monitora, ale wszystkich monitorów, które mają opis H D R czterysta. Przejścia od zerówki do stuprocentowego, zarówno szare, jak też białe, są wyraźnie odcięte, więc tutaj jest w porządku. No, w końcu matryca I P S, więc działa tak jak powinna działać. Tutaj niespodzianek żadnych niefajnych nie ma. Przejścia kolorów od zerówki do stuprocentowego koloru, każdy z tych przejść odcięte, nawet na końcówce, tu gdzie najczęściej występują czasami problemy z różnymi monitorami. Tutaj nie ma tego problemu, początek również od zerówki, czyli cały czarny do czterech procent, czyli już pojawiającego się koloru jest to też wyraźnie odcięte. Dokładne przejścia zero dwa odcięte, czwórka również, końcóweczka dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt osiem, sto też podcinane, środek szarzyzny też ładnie odcięte. U Was oczywiście nie będzie widać tych prawdopodobnie większości tych odcięć, bo tak jak zawsze powtarzam, kompresja YouTube'a, kompresja softu, więc to niestety tylko ludzkie oko, tylko na żywo można faktycznie te różnice dostrzec. Żaden, na żadnym filmie tego tak naprawdę nie jesteście w stanie sprawdzić tak, jakby to było na żywo. Gradient jest nieźle, ale nie idealnie. Jest równy po całej płaszczyźnie, od lewej strony monitora do prawej strony. Natomiast jak przyjrzycie się z bliska, popatrzycie się, to tak z pół metra widać niestety pionowe kreseczki, więc to nie jest zbyt płynny gradient po I P S-ie. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że tutaj będzie cud malina, a niestety tutaj gradiencik nam troszeczkę kuleje. Białe podświetlenie Nie jest źle, ale prawy, na przykład górny narożnik jest lekko niedoświetlony. W pozostałych miejscach nie widzę jakichś wielkich problemów, ale prawa góra zdecydowanie tam, tam, tam. Nie będzie to pe-, tego pewnie u Was widać, ale prawa góra jest zdecydowanie niedoświetlona. I czarne, I P S, więc tą czernią jest różnie. E, tutaj niby jest ta czerń, ale tak naprawdę nie jest to równomiernie podświetlenie, podświetlona czerń. I tutaj przy tym czarnym dopiero widać niedoświetlenie. Lewy dolny narożnik, myszką Wam będę pokazywał. Lewy dolny narożnik, góra w tym miejscu, gdzie się menu rozwija, tu jest niedoświetlone. Idźmy dalej. Tak samo prawy górny, odtąd na zewnątrz i prawy dolny też odtąd na za-, na zewnątrz. Więc niestety jest tutaj sporo niedoświetleń tej matrycy przy, e, czarnym kolorze, przy czarnym podświetleniu. Tekst prosty, od początku do środka ekranu, nie ma beczkowatości, zarówno ostry na początku, jak też w środku i na końcu, więc tutaj pod tym względem jest wszystko w porządku. Moi drodzy, pomimo tego, że w specyfikacji jest sto sześćdziesiąt pięć herców odświeżania, tak naprawdę nam tutaj pokazuje panel sterowania, że mamy sto siedemdziesiąt herców odświeżania, więc na takich ustawieniach sto siedemdziesiąt herców pogram chwilę w Wiedźmina, w tych w lesie, tam gdzie czasami przy szybkim ruchu sceny potrafią się rozjechać, rozpłynąć i tylko dobry monitor jest w stanie to ogarnąć. No i w trakcie podsumuję wam, wam moje wrażenia z rozgrywki na tym monitorze. Wow. Muszę Wam powiedzieć, że sto siedemdziesiąt herców, które jest włączone, naprawdę już od startu samego, samej rozgrywki daje wrażenie niesamowitej płynności. To jest coś, co lubię i to jest coś, co jeżeli ktoś nie grał na wysokohercowym monitorze, a cały czas gra na sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu hercach, to niestety, ale nigdy tego nie zazna. Ten monitor działa bez żadnego problemu z kartami Nvidia w trybie G-Sync, pomimo tego, że natywnie ma FreeSynca Premium, to jak widzicie, bo jest włączony teraz, nie sprawia jakichkolwiek problemów w rozgrywce, w obrazie, bo czasami monitory, które nie są w pełni kompatybilne z tym trybem, potrafią na przykład migać gdzieś tam scenami, migać tło potrafi, potrafią się czasami dziać różne e, dziwne rzeczy, a tutaj nie, nie ma żadnego takiego problemu, więc można powiedzieć, że jest ten monitorek bezproblemowo kompatybilny z G-Synciem. E, także tutaj plus na starcie, że właściciele Nvidia będą mogli wykorzystać G-Synca, tryb G-Synca kart graficznych do rozgrywki. E, rozgrywka, tak jak powiedziałem Wam na początku, niesamowicie płynna. E, nawet przy obrocie jakiejś tam kamery wszystko pozostaje ostre i się nie rozjeżdża. U Was na monitorach tego niestety nie jestem w stanie oddać.
ponieważ tutaj mamy sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt herców teraz, a kamera rejestruje w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, więc co bym nie robił, to niestety ta płynność, nie mogę Wam przekazać, pokazać tej płynności tak naprawdę. To po prostu trzeba zobaczyć, pograć i poczuć. Ci, co grają w wysokich hercach, to wiedzą, o czym mówię w tym momencie doskonale. W grach jak najbardziej ok. Oczywiście to nie jest wszystko, to, to, to co teraz widzicie. Pograłem sobie ponad półtorej godzinki w Wieśka i w sumie tylko Wieśka, bo jeszcze zahaczyłem o Cyberpunka siedemdziesiąt siedem, Cyberbuga, przepraszam, siedemdziesiąt siedem. I też nie było żadnych tam problemów, wszystko oprócz standardowych problemów, że tak powiem, Cyberbuga, <laughs> to problemów z, z grafiką i odświeżaniem nie było żadnych. Testy widzieli, w grze widzieli, ale co tam najważniejsze, że widzieli, jak R G B wygląda, nie? To jest klub programu tutaj tego monitora. Tak naprawdę zacznę od minusów, zbędne R G B, bo jedynie przyda się, jeżeli, nie wiem, postawimy ten monitor przy lustrze i wtedy będziemy coś tam widzieć z tego R G B, co, co tam się dzieje. Ewentualnie dla szpanu postawimy na brzegu biurka i ktoś wchodzący do pokoju, gabinetu będzie widział, że mamy R G B w monitorze, bo tak naprawdę to tak jest niepotrzebne zupełnie według mnie w monitorach to R G B. No umówmy się, bądźmy poważni, troszeczkę powagi, troszeczkę powagi panowie i panie oczywiście. Ta osłona przeciwsłoneczna, spasowanie słabe, e, odstaje po jakimś czasie, rusza się na tym, odpada, spada, przesuwa się i tak naprawdę ja nie widziałem różnicy, może jakieś wprawne oko e-sportowca zobaczy. E, Podobało mi się ten włas do, do T trzydzieści cztery na górze tej osłony, on był fajny. Gradient, jak na nano I P S, ten gradient powinien być cycuś, przepraszam, yy, super, a niestety nie jest. Jest lekko schodkowany, w rozgrywce nam to nie przeszkadza, ale sama świadomość moja tego, że ten gradient jest trochę skopany w tym monitorze, nie pozwala mi o tym nie powiedzieć. I do tego czarne podświetlenie. Co prawda czerń jest faktycznie ładną czernią, nie mogę tutaj nic zarzucić, natomiast to czarne podświetlenie, no niestety ten backlight, przebi-, przebicia jasnych plam na, na matrycy nie podobają mi się za bardzo. Ale przejdźmy do plusów, żeby nie było, że tutaj hejtuję monitor taki porządny gamingowy z R G B. Moi drodzy, tak naprawdę jest to całkiem niezły sprzęt do rozgrywki. Nie dla e-sportowców, tak jak powiedziałem i powiedziałem dlaczego, więc nie będę się powtarzał, ale dla wszystkich, e, zwolenników na przykład Cyberbuga dwadzieścia siedemdziesiąt siedem, Wiedźmina Trójki kultowego, jak najbardziej ok. W tego typu grach, w Battlefieldzie piątce na przykład, czy w kolejnej serii Battlefielda, Call of Duty, Warzone, bez problemu naprawdę będzie się sprawował i ten gradient Wam nie będzie przeszkadzał, bo Wy tego po prostu nie zobaczycie. Jakby ktoś chciał zacząć pracować z grafiką na tym monitorze, to wtedy może mieć faktycznie problem z gradientem, ale ten monitor ma bardzo ładne przejścia tonalne, to mu trzeba przyznać, i bardzo ładnie, wiernie oddaje, e, kolory. Te kolory są takie fajne, nie są przesycone, ale są tak dobrze odpowiednio nasycone, prawie jak naturalne wyglądają. E, no, więc ode mnie, moi drodzy, pod względem jakości leci moja e, rekomendacja. Ten monitor kosztuje, szkoda, że tych, za dużo tych bajerów dali, to R G B i tak dalej, zamiast tego mogli troszkę poprawić ten gradient, ale czepia się, czepia się, V B T się czepia jak zwykle. Eee, o czym ja to mówiłem? Aha, że rekomendacja. Więc ode mnie leci rekomendacja dla tego wyświetlacza. Eee, on kosztuje około tysiąc osiemset złotych. Pod filmem oczywiście link w opisie, więc możecie sobie sprawdzić, wyklikać i jeżeli ktoś jest zdecydowany, to zakupić. Bo tak jak powiedziałem troszeczkę wcześniej, troszeczkę dzisiaj tak żartobliwie zrecenzowałem ten monitor, ale podsumowując, naprawdę jest to dobry sprzęt dla gracza. sto siedemdziesiąt herców, bez problemu pracuje z kartami Nvidia w trybie G-Synca, z kartami A M D FreeSync Premium, także jak najbardziej ok. I nano I P S faktycznie w grach nie e-sportowych to widać tą jakość koloru, jakość wyświetlacza, jasność generalnie, naświetlenie sceny, może w ten sposób to ujmę trochę, ujmę trochę fotograficznie. Także ode mnie naprawdę rekomendacja, bo to naprawdę fajny sprzęcik, a te wszystkie niuanse, o których tam mówię, minusy, no to cóż, no ma, no ale każdy sprzęt ma, no ale plusy przeważają. Dzięki serdeczne za oglądanie testu, recenzji i prezentacji tego monitora A O C Agon A G dwieście siedemdziesiąt trzy Q X P. Dajcie mi znać, co wy myślicie o tym R G B w monitorze, a tak naprawdę co myślicie o tym monitorze. Trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video blog Tech. Pa. Cześć. To co? Poświecimy sobie jeszcze, co? Chodź, chodź, chodź.